Cześć, z tej strony Hogatowski, a dzisiaj wraz z kolegą zrobimy sobie północną trasę rowerową, forteczną oczywiście. Sprawdzimy przy okazji, jak się miewają forty, ale przede wszystkim będziemy sobie gadać o różnych głupotach, o życiu, o tym, jak to minęły czasy już od szkoły do teraz, jak sobie radzimy w robocie, jak mniej więcej wygląda nasze życie oraz sprawy takie, no, związane z księgowymi i z tym, jak działać w firmie. To będą takie, wiecie, krótkie przebitki, luźne bardzo, więc dzisiaj tego typu odcinek.
Się tutaj zaczęło jeździć, nie? Właśnie, po górkach. Po prostu. Miałeś przygodę w jeżdżeniu tutaj, to później wyjeżdżasz do Warszawy i tak bez górek trochę.
Tam sześć tak ładnie. Proszę.
No, największy minus jest taki, że w takiej pozycji, wiadomo, ciężko o hamulce, żeby dobrze działały.
W ogóle te hamulce są chujowe.
<laughs>
Lepsze takie niż żadne.
No, bym się musiał, wiesz, tutaj ozejść, żeby dobrze łapały całe hamulce.
Tak? Nie, łapią do całości. Ale ja mam hydraulikę.
No tutaj, wiesz, no właśnie, i tutaj łapią tak mniej sporo. Dobra, musimy wjechać. Ja w ogóle na gravelu pierwszy raz jechałem w tamtym roku i to w Warszawie jak wypożyczyłem. Na Reducie w Decathlonie. Wypożyczyłem tego gravela.
Jak pisali.
Tak, tak. To ja nie wiedziałem, powiem ci, jak tam przerzutkę zmienić.
No.
<laughs> Ja tak jadę, jak ja mam przerzutkę tu zmieniać?
Też miałem w domu.
Jak to działa?
A najśmieszniejsze, że masz jeden przycisk, a możesz całość.
No. Tam właśnie było jeden coś na tych decathlonowych.
A tam jeden.
Dobra, jak go wyprzedzić teraz? Z prawej. No ten fragment drogi rowerowej też jest taki, bo tu parkują często na tym. Stoją i drzewa jeszcze. Wypuszczają korzenie i te korzenie niszczą to wszystko.
No ale tu wiesz, to jest kwestia tego, że coś źle zabezpieczyć.
No zastanawiam się, jak zabezpieczysz przed korzeniami. Tak realnie.
Zakładam, że wylać beton naokoło.
Wyciąć drzewa. To jest jedyne zabezpieczenie przed drzewami.
Trzeba brać pod uwagę, że tutaj jednocześnie fajnie byłoby coś zrobić nowego. Aha. I w płachtę. Jednocześnie fajnie byłoby coś nowego robić. Ludzie chcą, niektórzy, wiesz, szczególnie młodzi, żeby coś robili, ale jednocześnie masz dużo starszych osób, którzy nie akceptują żadnych zmian, a przede wszystkim zmian, które wymagałyby usunięcia kolejnej, wiesz, jakby zieleni po prostu. Czy wiesz, usunięcia, czy zmienienia tego, tym bardziej w beton. Więc jakby te rzeczy są takie trochę na jakiś czas zrobione. Ale to śmieszy mnie zawsze, że z jednej strony nie chcą tych zmian na beton, a z drugiej strony chcieliby wszędzie betonowe parkingi, no bo nie ma gdzie parkować.
No tak.
Więc to jest śmieszniejsze.
Wtedy parkują nawet na trawie. I zielono już.
20 coś! Nie powiem ci ile, bo nie mam licznika w tym momencie. No ale
Tak 28 prawie jedziemy.
28 km na godzinę? Co ty? Przecież to my... Jak ja myślę, że my jedziemy tak realnie ze 22 teraz. Szczególnie, że pod górkę. Garmin, no.
Kupisz Garmina?
Nie no, co ty.
No. <laughs> A zaraz kupisz.
Dobra, uwaga, teraz ulica. Jak jechałem na tym gravelu w Warszawie, to myślałem, że mnie zabiją tam na drodze. Taki ruch. Wszystko, wiesz, tam jeździ. Wiesz, tutaj jedzie ktoś na deskorolce 5 na godzinę, a tu pomyka jakiś elektryk, skuter 40. To jest inne natężenie ruchu całkowicie niż tutaj. Tutaj mimo tego, że wiesz, jeździsz po ulicy, to no nie ma tak tylu pojazdów. Kiedy się przeprowadzam? Nie w najbliższym czasie na pewno nigdzie. Jak się dorobię? Jak się dorobię, to się przeprowadzę. Wiesz, ja się zastanawiałem, czy najpierw nie wziąć takiego gotowego domku.
Którego odłożyć.
Tak, czy wiesz, mieć taki domek gotowy, wiesz, tańszy przy okazji, szybciej ci go zrobią i możesz tam przyjeżdżać już i mieć za darmo.
I obok budować. No obok budować.
Tak, a obok później budować. A przy okazji możesz z tego wynajem zrobić, jak tam cię nie ma.
No tak.
Więc to o tym myślałem. Jest okej. Bez większych starań tak naprawdę, wiesz, średnio 14-15 się sprzedaje na miesiąc. Przy czym my dużo blokujemy. No bo wiesz, też ja mam robotę, a to trzeba posprzątać, nie? I się tym zająć.
No, taki trening ogarnął za 30 zł, 40.
To wiesz, to już wolimy samemu przychodzić. Przychodzimy w dwie osoby.
Zazwyczaj w godzinkę ogarniamy. Chyba że syf ktoś zostawi większy. No i wiesz, i koszty jeszcze sobie liczysz.
To w sumie się nie opłaca.
W sumie to tak wiesz, lekko na plus wychodzi, wiesz, z kosztami.
Ja bym na twoim miejscu też. Wynają normalnie.
No na długi termin tam by trzeba było trochę rzeczy pozmieniać jeszcze. No i jest problem z tym długim terminem taki, że ci ktoś może się zasiedzieć. Ale wiesz, już myślimy, że na przykład ileś czasu jeszcze potrzymamy krótki, a później spróbujemy zrobić parę zmian na długi. Zobaczymy wszystko, nie?
Ja mam na dół.
No bo na długi to trzeba, wiesz, jak trafisz normalną osobę, to fajnie. W drogim mieszkaniu masz większą szansę chyba, że trafisz kogoś fajnego, tak mi się wydaje.
No tak.
Nie byłem tu w tym roku jeszcze. Na San Rido. Tutaj? Naprawdę? Mieszkasz całe życie <laughs> tutaj, nie byłeś na forcie San Rido? Co ty gadasz? To pewnie nawet nie wiedziałeś, że właśnie takie rzeczy dorobili tutaj.
Ja nigdy nie byłem.
Z nowszych. No to proszę bardzo, nie musisz dziękować, odkrywasz forty twierdzy Przemyśl dzięki temu. No ale dzisiaj tak jest, z tego co widzę, nieposprzątane jeszcze. W tamtym roku w lepszych warunkach tu byłem parę razy. Skoszone albo wiesz, no przyjdziesz na jakąś jesień czy na zimę, to też nie masz tego wszystkiego. Teraz to rośnie. Teraz to zarosło. Tutaj jest trochę ogarnięte, bo sobie pewnie jakieś biwaki robią. Znając życie. Bo normalnie to wiesz, powinieneś sobie móc tam przejść, tam, na drugą stronę. No ogólnie też to jest fajny fort, bo
No jak wchodzisz, to co? To jest jakieś wyjście w innym forcie? Czy już są zakopane?
raczej nie ma teraz takich. Z tego co mi widz jakiś pisał ostatnio, jak byłem na fortach przy Orzechowcach właśnie, to ponoć mieszkańcy okoliczni korzystali kiedyś z przejścia pomiędzy jednym dodatkowym fortem, a tym, wiesz, większym. Tylko że ponoć to wszystko pozasypywali i faktycznie jak sobie powchodzisz do tych fortów, to są takie pozasypywane.
To ci przerwę. Włączać się lekko.
A widziałeś tutaj? Patrz. Jest taki skradający się gość namalowany.
A widzę go.
Już trochę lat tutaj jest. A nie wiem, czy wiesz, ale tutaj była też na przykład scena chyba w tamtym roku rozłożona w tym miejscu, bo to było wykoszone, przygotowane i właśnie zrobili scenę i jakiś taki mały koncert zrobili. Tak samo na Borku, obok Salisa.
Ale to myślisz, że to było w sensie uzgodnione, czy raczej po prostu...
No na pewno było wszystko, wiesz, bo to chyba i miasto robiło, i coś z arboretum, i możliwe, że ta gmina forteczna ogarnęła. No a my musimy tam jechać. Tu jest największy taki fragment, że tak powiem, offroadowy. To znaczy, wiesz, no zazwyczaj nie robisz stówki tak o codziennie. Stówkę robisz zazwyczaj raz na czas. Po prostu. Chcesz, jak będzie pogoda, w sierpniu zrobić trasę na Rzeszów?
No tak, robiłem ją w tamtym roku i dobijałem 80 km do Rzeszowa ci wychodzi, do wjazdu, do tabliczki Rzeszów jakoś. Taka najlżejsza, jaką zrobiłem trasę. A później dobijałem do stówki w samym Rzeszowie i wracałem tym pociągiem. Fajna trasa, na 5 godzin, średnio 20 ci wychodzi i wiesz, zrobisz sobie parę przerw. No, ale fajna jest, powiem ci, traska. Mi się spodobała, bo problem jest taki z Rzeszowem. Słucham?
Rzeszowa masz trasę rowerową cały czas?
No nie. No jeździsz po ulicy. No wiadomo, że po ulicy czy coś. A część później jedziesz już przed Rzeszowem. Ja jechałem po chodniku, żeby nie utrudniać tym samochodziarzom.
No bo tam prawie nikt nie chodzi.
Tak, tak, tak. Ale ja sobie, wiesz, taki najgorszy fragment to ja przejechałem takimi bocznymi wioskami. Bo sobie zrobiłem właśnie taką trasę, żeby mieć jak najmniej pod górkę. Bo tam są straszne górki. Nie, ciężko mi z Kamilem się złapać, bo on, wiesz, zaczyna całkowicie w innym miejscu. On bardzo często robi podobne trasy jak ja, tylko on zaczyna tam, a ja zaczynam tu. I wiesz, to z nim ja bym jazdy już nie miał. Ja bym z nim jazdy nie miał.
Czemu?
<laughs> Ta on, wiesz, ta oczywiście, że tak. Ja jestem amatorem faktycznym. A wiesz, no brałem udział w tym wyścigu rok temu, w tym przemyskim, Przemyśl Tour. I wiesz, to był amatorski wyścig, a byłem jedynym amatorem tam. Jako jedyny bez gravela w ogóle, czy wiesz, bez szosy. I na Werner się nie wejdzie, bo to jest jedyny fort płatny. A szkoda, bo tam byliśmy też parę razy. I wiesz, jesteśmy na rowerach, nie bierzemy portfelów. Mamy na przykład 10 zł, żeby na jakąś wodę było czy na coś. Tak w razie W, wiesz, w tym, oprócz karty. No i przychodzisz do gościa, widać tam nikogo nie ma dosłownie. I pytasz, no ej, no możemy wejść, nie wiem, dychę damy na głowę. Nie, 23 zł.
23 zł kosztuje wejście.
No nie wiem ile teraz, ale wiesz, po prostu drożej niż mieliśmy. I wiesz, nikogo nie ma. My byśmy weszli dosłownie na 5 minut, zostawilibyśmy jakąkolwiek kasę, bo nie było płatności kartą. I nie wejdziesz. Nie zarobią. O, jakiś tak, nie wiem, ktoś to prowadzi chyba, żeby było.
I dbano to?
No chyba tak. Aczkolwiek moim zdaniem te niektóre darmowe forty są wcale nie gorsze. Że arboretum do wejścia po prostu. No ale arboretum to jest, wiesz, taka perełka na skalę polską. Czekaj, tu w prawo chyba. Tu się zastanawiam, w którą. Możliwe, że w prawo było. Spróbujemy. Zobaczymy. Wiem, że będzie taki malutki podjazd. Drobny. A później będzie zjazd, znowu podjazd. I tam będziemy musieli dojechać do głównej drogi. Oho, jednak na wygodę stawiasz.
Co?
Na wygodę.
Bo jak zrobiłem 3600 km mi wystarczy.
No, w teorii tam później będziemy jechać. Dobra, podjazd. Jazda! I
Robiliśmy te 700 km tam po Niemczech.
No.
Powiedziałem, że kurwa trzeci raz jak robiliśmy 700, no to stary nic w sumie, nic się nie bolało.
No, no.
Wszystko git. No a teraz byłem w Białymstoku i na Mazury jechałem z bratem. I robiliśmy po 200-300 i kurwa to był dramat.
<laughs> Fort Duńkowiczki to jest fajny przykład, jak może fajnie być, wiesz, zrobiony fort, a jest za darmożkę, tylko on jest teraz znowu w remoncie, bo tam znowu coś ogarniają w tym forcie.
Mhm.
Tego na Kuńkowcach też robią, w sensie na Łętowni. Łętownię robią.
I jest tam dalej ta wioska fantazji?
Słucham?
Jest tam dalej ta wioska fantazji?
A nie wiem, może. Tam to lata nie byłem. Na Brunerze zrobili park linowy. Na przykład. To zobaczysz dzisiaj.
Gdzie ten Bruner jest?
Jest na naszej Brunner, jest za Łętownią. I przed Orzechowcami. Teraz jedziemy chodnikiem do tego. Do przejścia dla pieszych. Pewnie tamtędy, jak widać znak, też się da gdzieś dojechać. Ale tamtej trasy nie wiem. Przejedziemy sobie do przejścia na drugą stronę i tam drogą już pojedziemy na Duńkowiczki. Na ten fort.
Tam sklep.
To jeszcze nie jest górka.
A co?
Na razie my nie dojechaliśmy do tego miejsca, o którym mówiłem.
To nawet mnie nie denerwuj.
Ale nie, tu już za kościołem jedziemy na fort. Jak ty na 9A podjedziesz? Jest wieża widokowa. <laughs> Nie no, jak się nie zmęczysz. Polecam tak jeździć. Wjeżdżamy do kolejnego fortu. Fort 11. Duńkowiczki. To będzie największy, chyba najlepiej ogarnięty darmowy fort. Chociaż ja nie wiem, czy on będzie darmowy dalej.
Bo może teraz muzeum będzie, patrz tu. No. Parking poszerzyli już widzę. Ładnie wygląda. No to fajnie byłoby w bartery, tylko no widzisz, na przykład ja bym chciał w barter tego rower elektryczny, zajebiście by było sobie wziąć.
Ale to są teraz dofinansowania na rowery elektryczne.
Jakie dofinansowanie?
Jeżeli tam z 6 koła dostajesz.
Na rower elektryczny? A ile on wtedy musi być wart?
Unii Europejskiej.
Wiem, że na samochody elektryczne jest.
Nie, stary, sprawdź sobie, na pewno są dofinansowanie do rowerów.
Ciekawe, czy... A dałoby wtedy co, fakturę z tego w prawo? No właśnie z tą księgową muszę też ogarnąć, bo zastanawiam się, co mogę tak naprawdę na te faktury wziąć. No ja dopłacam za faktury.
20 kosztowych mam? Ja mam i firmę.
No ja mam 10, 10 w pakiecie, a później każda tam szóstkę brutto chyba.
To jeszcze więcej płacisz.
No i płacę podstawy 300
O kurwa.
za księgową.
Kurwa. Ja nie wiedziałem, że teraz takie stawki.
Bo jest 250 za nią, a 50 za tą od...
A ty masz dwie firmy?
A 50 jest od tej księgowej ZUS-owej. Bo oni mają jakby od tej kadrowej. No właśnie ja słyszałem, że właśnie w ten sposób, jeżeli samochód nie jest w 100% firmowy, a jeżeli to nie jest chyba tam kombi czy coś, to nie jest firmowy, tak jak tutaj ten hatchback mój, to wtedy 75% kosztów z paliwa można. I tak samo się zastanawiam, bo jak mam wyjazd gdzieś, nie? I tam będę nagrywał. I rezerwuję na bookingu spanie. To teraz omijamy większą. Teraz jedziemy mniejszą. Tamta jest tak 3 razy bardziej stroma z tamtej strony. Jedziemy skrótem. Nie narzekaj, z okolicy jesteś, z Przemyśla. To są lekkie górki. Ja cię na górkę nawet nie zabrałem ciężką. Tu jest taki mały fort, ale on jest cały zakrzaczony. To raczej nie będzie ci się chciało wjeżdżać tam na górę tą, na tę wieżę widokową. To jest ogólnie bardzo świeża rzecz. Ten park linowy tutaj. I szczerze, jak dla mnie, giga spoko pomysł.
Ale byłeś?
<laughs> Na parku nie, ale widziałem, że zrobili. Już tutaj na Brunerze byłem. Wiesz, giga fajna sprawa, bo się cokolwiek dzieje. Przynajmniej. Ten Bruner też był taki zapomniany. Bardzo, a teraz wiesz, trochę go ogarnęli dzięki temu. Nie wiem, no teraz będę się pierwszy raz mógł rozliczać tak naprawdę, wiesz, z żoną jakby, czy coś. Ale tam coś było, że trzeba było właśnie podnieść na tych zasadach ogólnych i tak robić.
I stwierdziłem, że jak mam robić, to w sumie część sobie w koszty wrzucę i na fakturę wezmę rzeczy.
Czyli księgowy, czyli musisz zmienić księgowe.
Tylko no ja nie mam tej wiedzy faktycznie technicznej, jak to fajnie zrobić, nie?
To polecam ci zmienić najpierw księgowe.
No to <laughs> pewnie tak, bo no ale w ogóle ten system ZUS-u, ta strona ich, nie wiem, wygląda jakby 20 lat temu ją zrobili co najmniej.
Jak ona się tego boi, oni ci pomagają. Zjebane.
Tam nie można wejść na wiadomość i ją normalnie przeczytać. Tutaj gdzieś w Ostrowie wiem, że jest też taki zabytkowy mały pomnik. Taki biały. Chyba biały, jak jest czysty. Powinien być. Tylko też nie wiem, gdzie on jest.
Tam na dole.
Bo on jest jedną ze starszych rzeczy po tej stronie Sanu. Jako takie upamiętnienie najazdu czy Tatarów na te okolice. Moi drodzy, Fort 7, 1/2. Zakryty troszeczkę. Myślałem, że to jest jakieś wejście czy wjazd. I się okazuje, że nie do końca. Ale okolica bardzo ładna. No na tym forcie to ja nie byłem.
A jest tam coś?
Nie.
No to ci powiem, że ja
Myślałem, że tu jakiś wjazd jest albo coś, że można wejść sobie.
tu byłem z 16 lat temu.
<laughs> Teren prywatny, wstęp wzbroniony. Faktycznie. Jest jakaś tablica i wszystko za paywallem. Wszystko zamknięte. Tam jakaś łódka jest chyba nawet. Stoi. No ta kłódka wygląda, jakby się ją po prostu zdejmowało, by the way. <laughs> A to szkoda strasznie. Jakiś taki forcik i jest wykupiony.
Ale ogólnie bardzo ładny teren. I właśnie tam dużo wyprzedają tych działek z przodu, więc tam jest bardzo piękny widok.
No. Bardzo ładny. Nie dziwię się, widok jest mega stąd. A tu nie byłem, mówię, nigdy, więc fajnie. Nie spodziewałem się, że to jest taki fajny widok.
Drogi.
No i moi drodzy, ukończyliśmy dzisiejszą trasę. Tak wygląda mój rowerek. W sumie już po czterech różnych trasach. Na razie spisuje się, powiem wam, bardzo dobrze. No pobijam praktycznie każdy pobijam każdy rekord praktycznie z tego rowera, więc jestem z tego naprawdę zadowolony. Szczególnie każda prosta. Każda prosta. Ten rower po prostu jest świetny na prostych. Zdecydowanie. Pewnie są rzeczy podjazdowe, może lepsze trochę na tym, ale zdecydowanie rower się opłaca. Jak widzicie, muszę dokładać do niego trochę rzeczy, bo sobie zamówiłem i fajnie byłoby to zrobić, więc może tak. Domontujmy sobie, zamówiłem takiego Rock Brosa. Sobie to gdzieś dokręcimy. Myślę, że dokręcimy sobie tutaj. Tylko teraz tak. Jak to działa w ogóle z tymi śrubami? Czy to na te większe jest?
A, bo tu różne są miejsca, w których ja to mogę ułożyć. Ale to co? To stąd trzeba wyciągnąć śrubę, nawet nie dokładać żadnej. O, ale to byłby za mały ten wtedy kluczyk. O, trochę błota widzę na tych pedałach platformowych. Ale to się dzisiaj nie dziwię, bo trochę mokro było. Powiem wam więcej, nawet przed chwilą zaczęło padać. Przydałoby się już trochę wyczyścić też ten rower. Jak ja mogę tak naprawdę rower czyścić? Czy ja mogę sobie po prostu na myjkę pojechać? Czy wszystko raczej szmatą ręcznie trzeba byłoby wyczyścić? A jeżeli bym pojechał na myjkę, no to wtedy na pewno trzeba byłoby się pewnie pobawić trochę z... Jak to się nazywa? Ze smarowaniem, nie? Znowu. Żeby smar gdzieś tutaj nałożyć. I to pytam całkiem poważnie, w takim razie jakie elementy by wymagały tego? Dobra, jak ja mam to niby teraz przykręcać? Jak ja mam się tu zmieścić, żeby to przykręcić? To jest bardzo dobre pytanie. O Jezu, tutaj przez ten bidon mi ręce tak nie przechodzą fajnie. Dobra, będziemy się starali utrzymać to z tej strony i powinno się to udać wkręcić jakoś. Nie powinno być tak źle. No, tak, i teraz to drugie jeszcze dokręcić. I też powinno być spoko. O, to drugie jak złapać. No to faktycznie by się przydało takie małe złamane, nie? Ale... No, jak ja mam się do tego dostać niby?